Na przykład w polu macierzyństwa wiele kobiet w ogóle nie percepuje, co to jest macierzyństwo.
To może wyjaśnijmy, czym jest macierzyństwo i czym jest ojcostwo.
Macierzyństwo jest ciepłem, troską i łagodnością. Czyli to, co jest trzymane blisko tu. I kobieta jest wtedy zaopiekowana, a ojcostwo jest to, co wszystko na zewnątrz. On widzi kobietę, dziecko i robi zaplecze. To jest biologia.
Czyli reasumując, wybór przedszkola, szkoły, podróże, wycieczki, to wszystko jest ojciec.
Tak. Tak. To wszystko jest ojciec.
A matka jest to właśnie to ciepło, to przytulenie, to ognisko domowe, to ugotowanie,
Tak, tulenie, patrzenie z miłością.
tulenie.
Jak ona jest zaopiekowana, ona lekko daje zaopiekowanie dziecku. Tam to macie...
Przekazuje tą miłość, którą daje mu jej mąż, tą ochronę w zasadzie i to takie no, poczucie komfortu, i wtedy dopiero jest w stanie przelać to na...
Dokładnie. Tak, i spokoju. Tak, ciało jest miękkie. Ciało jest wtedy miękkie, ona miękko karmi, ona ma mleko, ona jest nakarmiona bezpieczeństwem mężczyzny.
No dobrze, ale widząc, obserwując, tak naprawdę niewiele kobiet jest w stanie doświadczyć czegoś takiego. Oczywiście są wyjątki, bo rozmawiając z ludźmi widzę, że rzeczywiście niektórzy mężczyźni stają na wysokości zadania i chronią tą kobietę, bo ta kobieta, ta żona, czy też partnerka opiekuje się, wychowuje, w cudzysłowie wychowuje to pokolenie następne, to jego, to dziecko.
Tak. Tak. Ona chętnie je wychowuje, bo to jest ważne.
Tak, tak,
Chętnie i z miłością jest przy dziecku.
tak, tak. Ona nie musi się zajmować jeszcze dodatkowo innymi rzeczami, bo ona się czuje w komforcie, bo to mąż jej to dał, przekazał.
Dokładnie.
Ale to są niewielkie przypadki, mało jest takich przypadków.
Tak.
Tak jak obserwuję, to w większości przypadków jednak to ta kobieta jest tym herosem, która dźwiga i macierzyństwo, i ojcostwo.
Tak. Mało tego, często jeszcze jest ojcem dla swojego partnera, bo ona prowadzi go i mówi mu, co ma robić.
Tak.
A to jest ojcowskie, bo polscy mężczyźni nie mogą trafić w ramiona swoich ojców. Po prostu, bo tamci dziadkowie i pradziadkowie właśnie polegli. Polegli. Oni wywalczyli nam wolną Polskę. Na ile my jesteśmy w tej wolnej Polsce, tutaj też można by dyskutować. Z jakiego powodu tak wiele ludzi jednak chce podróżować i opuścić kraj i czy my jesteśmy zadowoleni i szczęśliwi. Jakie koszty energetyczne, emocjonalne i ile nas kobiety ta wojna kosztowała. Nas kobiety.
Nas kobiety i ile mężczyzn naszych kosztowała, że oni nie mają siły do wielu rzeczy.
To takie tak, można powiedzieć, że większość mężczyzn rzeczywiście zamiast być tym męskim wzorcem,
Tak. Tak. Tu kobiety są waleczne.
tak.
Mężczyźni się denerwują, że kobieta jest waleczna. Ale to kobiety często trzymają mężczyzn przy życiu. One mówią, one motywują. One chodzą na terapię. One rozpoznają różne części siebie i chcą dla siebie więcej.
Więc jaka recepta dla tych mężczyzn, którzy rzeczywiście no, daleko odbiegają od takiego prawdziwego samca?
Zawsze się znajdzie taki moment, żeby obejrzeć dla siebie coś więcej. 3/4 tak naprawdę Polaków jest uzależnionych od alkoholu, od seksu, od narkotyków, od hazardu, od Facebooka. Są terapie i to idzie z innej sytuacji.
Czy już samo to zastąpienie tego uzależnienia na rzecz zaopiekowania się sobą, dotarcie do siebie, popatrzenie się, kim ja jestem i jaki ja jestem i podążanie za tymi wzorcami, oglądając różne sytuacje, właśnie to, co żeśmy na samym początku powiedziały, Aniu, jak wygląda ten mężczyzna, już samo to może pomóc takiemu mężczyźnie właśnie w doświadczeniu tej męskości?
Tak, kobieta chce żywego, sprawczego mężczyzny, który prowadzi.
Tak.
Po prostu. Tak, my chcemy kobiety, tak biologicznie.
Tak, coraz więcej. Tak.
I czy to się mężczyznom podoba, czy nie, to wynika z głębokiej kobiecej, biologicznej potrzeby. Jeżeli ona przychodzi i mówi, że nie ma orgazmu, to z jakiegoś powodu boi się oddać mężczyźnie w ramiona. I to tu trzeba patrzeć i na męskie, i na kobiece. To jest dużo, dużo, dużo szersze. Kiedy, wiesz, patrzy się na tych wszystkich krwi, tam jest tak zwanej kobiety mówią, że to tam jest dzikie serce. Tam ludzie, tam mężczyźni z instynktu działają. Kobietom się to podoba. Kobietom się podoba samiec, który działa z instynktu. Po prostu.
Z instynktu, jakbyś to
Chcecie, chcecie, biorę cię, postanawiam, działam. Nie pytam, czy mogę pocałować. Tylko całuję. Tworzę gniazdo, rodzinę, dom, bezpieczeństwo i to się czuje. I to się czuje, że on ma zdrowe męskie za plecami, że on się spotyka z wujkami, z ojcem, z rodem męskim, że tam jest porządne męskie, żywe, niepoległe.
ognisko męskie, część męska i część kobieca.
Tak, tak, tak. Czasem wiesz, jak, bo ja też uczę ustawiaczy i robię metodologię i jak Mówię, co w ciele widać, nie? Wchodzi mężczyzna na salę i opiera się na lewej nodze. To znaczy ja mówię, że ma oparcie w żeńskim. I stawiam kobietę naprzeciwko. I kobieta tak nie patrzy na niego poważnie. I znowu jej ciało pokazuje, że ona tak patrzy, ale co on ma dla niej? On ma dla niej zupę i piosenkę. Romantyk. Często kobiety czują się w ten sposób okradzone, to jest fajne. A to kobieta wnosi ten nastrój do domu. Ona chce być ciepła, łagodna i romantyczna. A on ma być waleczny, działający, instynktowny, myśliwy.
Ten z maczugą stojący przed jaskinią i
Dokładnie, dokładnie.
tutaj chronię mojego...
Tak. Jedna piosenka, druga piosenka, ale trzecia już ona odejdzie. Albo będzie walczyć o to, ona wstanie w męskim, a on w żeńskim. Kiedy staje na prawej nodze, już jest lepiej. Ona się lepiej czuje. Od razu przychodzi ulga, wiesz? Jak wstawiam reprezentantkę kobiety, no po prostu męska, męska, prawa noga, czyli strukturalna, czyli mężczyzna, którego dba o struktury.
W sensie, że prawa noga jest bardziej na... Silniejsza.
To jest tak, jak buduje dom, patrzy na okna i tak dalej, a kobieta, wiesz, wiesza zasłonę i dogląda kwiatków. I czy nam się to podoba, czy nie, po prostu my chcemy tego, bo my jesteśmy słabsze fizycznie, my mamy inny mózg. To nie znaczy głupsze, tylko potrzebujemy takich jakości. A kiedy mężczyzna staje na dwóch nogach, i czasem się też tak mówi, o, ktoś stoi na dwóch nogach już, czyli ma, tak, czyli ma oparcie i w żeńskim, i w męskim.
Uziemiony.
Wtedy kobieta od razu czuje, że może do niego iść. On otwiera ręce i ona idzie do niego i ona jest pewna. Tam się wszystko dzieje, tam się wydarza, tam wszystko jest naturalne, płynie. Ona wtedy jest dumna ze swojego mężczyzny, ona go chwali, ale on również ma podziw i uznanie dla kobiecego swojego w rodzie. Często mężczyzna mówi, że mnie kobieta nie chwali, że nie mam pochwał. A czy się pokłoniłeś tej ważnej pochwie mamy, że cię nosiła? Najpierw trzeba uznać pochwę matki, żeby być pochwalonym.
Ale też są mężczyźni, którzy nie lubią tych pochwał, tego uznania. O, widocznie coś ode mnie chcesz, albo tutaj chcesz mi w jakiś sposób podejść, przestań, daj spokój.
Albo nie umieją przyjąć, albo nie mają wzorca przyjęcia.
Albo nie umie przyjąć.